Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj w Linzu. Ze mną jest Julian Gaborek, organizator i pomysłodawca imprezy. A co to za impreza, dokładnie opowie właśnie Julian. Dzień dobry, Julianie.
Właśnie jesteśmy w trakcie dwunastego zlotu Igrzysk Polonii w Górnej Austrii. W tej chwili odbędzie się wybór Miss Polonii. Znaleźliśmy w tym celu osiem dziewczyn, śmiałych dziewczyn, które chcą bardzo dobrze zabawić.
Ale od początku, powiedz mi, to jest już dwunasty zlot. Mieliśmy dwa lata przerwy, na tym jedenastym też byliśmy z kamerą. Dzisiaj jest dwunasty, po, po dwuletniej pandemicznej przerwie e, znowu wystartowałeś z pełną pompą. Wiele atrakcji od samego początku. Były to igrzyska dla dzieci.
Oczywiście na początku do godziny piętnastej mieliśmy sportowe imprezy dla dzieci do dwunastego roku życia w kategoriach wiekowych co dwa lata. Mam nadzieję, że się dzieci wspaniale bawili, a szczególnie sztafeta, rodzic i dziecko. Poza tym odbył się turniej piłki nożnej, na którym, w którym wzięło udział, wzięły udział cztery drużyny. Wygrała drużyna z Węgier, druga była y, siatkarzyki Linz, trzecia Orzeł Linz, a czwarta drużyna F C Linz. I mam nadzieję, że wszyscy mieli dużo gry, zabawy, bo graliśmy po trzydzieści minut w tym upale, pogoda wam dopisała i to jest najważniejsze.
Julianie, oprócz tego wiele atrakcji dla dzieci, lody, wszystko, czego, czego dusza zapragnie, plus jeszcze występy folklorystyczne.
No właśnie, cieszymy się bardzo, że pierwsze, pogoda dopisała, mamy wspaniałą anlagę Hofburg dla dzieci z dmuchaną ślizgawką. Dotychczas widać chyba tam ich najwięcej, prawda? No bufet staramy się jak możemy, żeby był dobrze zaopatrzony. Wszystko aż zaschłodzone za bardzo, <laughs> nie? I od godziny piętnastej mieliśmy przyjemność otworzyć zlot Polonijny w Górnej Austrii, na którego zaprosiliśmy wielu polityków austriackich. Była pani wiceburmistrz od sportu Linzu, była pani wiceburmistrz od integracji w Linzu, był członek zarządu Górnej Austrii od integracji, był konsul honorowy z Górnej Austrii, a także jeszcze prezydent Arbeiterkammer Oberösterreich. I z tego jesteśmy bardzo dumni, bo wydaje mi się, że imprezę, którą zakultywowałem dwanaście lat temu, teraz coraz bardziej się rozwija, bardzo duża frekwencja dzisiaj jest i wydaje mi się, że po tej koronie, gdzie słyszałem różnego rodzaju głosy, że ludzie się nie garną na imprezy masowe, o połowę jest ta frekwencja mniejsza, mniejsza u nas dopisała i wierzę gorąco, że te osoby, które raz były, to przyjdą do nas drugim raz. A od godziny piętnastej trzydzieści dokonaliśmy yy, Udekorowaliśmy zwycięzców dwunastego turnieju piłki nożnej o Puchar Górnej Austrii, a także mieliśmy przyjemność na naszej scenie właśnie zaproszeni goście powiedzieli parę słów o nas, o mnie, no i w ogóle o tej integracji tutaj Górnej Austrii i Linzu yy, ogólnie, prawda? I jeszcze tego nie było, żeby na naszej scenie wystąpiły trzy zespoły dziecięce, folklorystyczne. Było to bardzo barwnie, dlatego że wystąpił zespół folklorystyczny Mazurki z Wiednia, w drugiej kolejności zaprosiliśmy zespół węgierski ORCHIDEA, a na koniec mieliśmy możliwość podziwiać zespół folklorystyczny austriacki z Rottenegg, a akurat w tej chwili leci wybór Miss Polonii lata dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Czyli wszyscy zainteresowani mogą zaglądać do Was na stronę, na Facebooka. Powiedz, gdzie dokładnie i gdzie się można zgłaszać.
Zakła-, zapraszam na stronę Wspólnoty Polaków w Górnej Austrii, polonia oberösterreich kropka com. Zapraszamy na Facebook Wspólnoty Polaków w Górnej Austrii, a także na Facebook Polskiego Radia w Górnej Austrii. Te wszystkie informacje to tam naniesione i wszystkich serdecznie zapraszamy na nasze imprezy polonijne.
Proszę Państwa, słyszeliście, tutaj w Górnej Austrii bardzo dużo się dzieje, trzeba cały czas, cały czas obserwować stronę internetową. Strona internetowa jest yy, Radia do Górnej Austrii, jest na Facebooku, wszystkie informacje, także nic, nic dodać, nic ująć. Serdecznie zapraszamy, tutaj się Polonia wspaniale bawi. Ja się również dzisiaj ciekawie bawiłam, było bardzo gorąco, widać zresztą. <laughs> Proszę Państwa, dla P P T V z Linzu Sylwia Płonka.